Nasi wykładowcy wiedzą, że jest AI i że nie jest to wiedza tajemna. Te działania w naszych szkołach, można powiedzieć, że dopiero się zaczynają.
Centrum Rozwoju Szkół Wyższych Merito, Barbara Małuszyńska. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Tak jakbyś mogła powiedzieć naszym odbiorcom, czym się w zasadzie zajmujesz w Centrum Rozwoju Szkół Wyższych Merito? Jakie są twoje zadania? Jaki cel chcesz realizować, realizujesz w ramach swojej pracy?
Mamy dużo zadań, ale to główne zadanie, które dla mnie jest najważniejsze, to jest wspieranie naszych metodyków, naszych wykładowców w tym, żeby ten proces uczenia studentów był jak najfajniejszy i przebiegał jak najlepiej. Współdziałamy z metodykami ze szkół, prowadzimy szkolenia, bardzo wiele aktywności, a od półtorej roku zajmuję się tym, żeby elementy AI wplatać również do procesu dydaktycznego i przede wszystkim, żeby przybliżać tą technologię naszym dydaktykom i pomagać im wplatać to w swoje działania w sposób jak najbardziej efektywny.
Okej, to też na dobry początek, jakbyś mogła powiedzieć, kiedy Merito tak naprawdę zauważyło, że jest ten boom na AI, że studenci coraz częściej z tego korzystają i że trzeba coś z tym zrobić i sami dydaktycy oczywiście powinni się jakoś do tego przygotować.
Myślę, że w kwietniu zeszłego roku zaczęliśmy rozmawiać na poziomie władz dydaktycznych, na poziomie zespołów metodycznych o tym, że musimy zacząć ten proces edukacji naszych dydaktyków, ale też i studentów w obszarze narzędzi GenAI, że trzeba się zająć tą sytuacją, nie możemy tego zostawić. Bardzo dużo czasu spędziliśmy na gromadzeniu materiałów z zagranicy i patrzyliśmy, przyglądaliśmy się, jak uczelnie zagraniczne sobie radzą z tym fenomenem, z tą zmianą, która przecież jest tak ważna. Jednym z pierwszych działań, które zrobiły nasze uczelnie, to jest wprowadzenie polityk korzystania etycznego, korzystania z narzędzi GenAI zarówno dla studentów, jak i dla wykładowców. I te polityki zostały przyjęte przez senaty naszych uczelni na początku zeszłego roku akademickiego. Wcześniej organizowaliśmy jeszcze też takie centralne webinaria z ekspertami z rynku, z ekspertami też z innych uczelni, którzy pokazywali różne sposoby, w jaki sposób, różne sposoby korzystania z tych narzędzi w procesie dydaktycznym. No i wiedzieliśmy, że to jest za mało. To znaczy, co my zaobserwowaliśmy, to, że tak naprawdę potrzebny jest dłuższy proces wspierania tych naszych dydaktyków w tych narzędziach i że tak naprawdę nie tylko chodzi o to, żeby ich nauczyć czy korzystania z czata GPT, czy innych narzędzi, ale żeby im pokazać, jaka zmiana następuje w całym procesie edukacyjnym. I na to nie wystarczy jeden webinar, na to nie wystarczy jedno spotkanie z ekspertem, który zaprezentuje wachlarz narzędzi i powie, czego nie można zrobić. Tak naprawdę potrzebna jest przestrzeń, potrzebna jest rozmowa o procesie dydaktycznym i narzędziach, które mogą go wspierać, a nie tylko rozmawianie o narzędziach. Potrzebna jest rozmowa o tym, w jaki sposób współpracować ze studentem w tej kwestii. I w końcu potrzebna jest rozmowa o tym, jak to robić etycznie, co nam wolno, czego nie wiemy, czego się boimy. I stąd wpadliśmy na pomysł stworzenia takiego kursu, który nazwaliśmy Sztuczna Inteligencja jako Twój asystent dydaktyczny, który trwa ponad 10 tygodni. Są to spotkania 2 razy w tygodniu, w takim systemie kohortowym, do którego zaprosiliśmy naszych dydaktyków i w którym to kursie zrobiliśmy takie kompleksowe przejście przez cały proces i przez tą zmianę.
Jeszcze pozwolisz, zanim przejdziemy do samych dydaktyków, to chciałbym zatrzymać się na chwileczkę przy studentach, bo to oni są w szkołach najważniejsi, to oni mają chłonąć tą wiedzę, pozyskiwać ją od wykładowców, od ćwiczeniowców, więc jak oni faktycznie są przygotowywani do korzystania z tego AI? Bo wspomniałeś o webinarach, o tworzeniu polityk, o przekazywaniu ich, ale właśnie gdzie jest ten punkt styku, gdzie oni tą informację dostają? Czy to dostają zaproszenie na webinary, na spotkania, czy offline'owo, czy online'owo, jak to przebiega?
Te działania w naszych szkołach, można powiedzieć, że dopiero się zaczynają. I mogę podać kilka przykładów. Nie jest to coś jeszcze na masową skalę, ale przygotowujemy się do tego. W jednej z naszych szkół powstaje w tej chwili już wykańczany jest taki asynchroniczny kurs z podstaw AI dla studenta, w którym między innymi nawiązujemy do naszych polityk, ale też pokazujemy im narzędzia, pokazujemy im problemy, jakie są z AI-em, na co uważać. Mówimy im o tym też, że nasi wykładowcy wiedzą, że jest AI i że to nie jest wszystko takie proste i ładne.
I nie jest to już wiedza tajemna.
Tak, i nie jest to wiedza tajemna, którą tylko oni mają, więc taki kurs asynchroniczny jest przygotowywany w jednej z naszych szkół. Z innych rzeczy to robimy takie spotkania z promotorami, ale też z studentami, którzy rozpoczynają swój proces pisania pracy, czy licencjackiej, czy magisterskiej. I w tym miejscu rozmawiamy z nimi o tym, jak etycznie korzystać z tych narzędzi GenAI, bo nie ma sensu mówić, nie wolno wam tego robić, bo oni tak będą z tego korzystać. I tak naprawdę z naszego doświadczenia studenci szukają tej wiedzy, jak to robić dobrze, bo jeśli jej nie mają, no to Obie strony przegrywają. Wykładowca, który czyta bezsensowny materiał, i student, który może nawet nie wie, że ten materiał jest zły, bo po prostu nie umie tego w żaden sposób ocenić. Więc są różnego rodzaju ruchy i myślę, że cały czas jest ich jednak za mało i że studenci bardziej edukują się samodzielnie niż z nami. Dlatego wierzę bardzo w to, że student powinien dostać tą informację od dydaktyka i stąd pomysł na kurs, o którym za chwilkę będziemy rozmawiać, po to, żeby dać narzędzia dydaktykom do tego, żeby tych studentów też w tym aspekcie wyedukować. No i inna sprawa jest taka, że wydaje mi się, że jest to w tym momencie już obowiązek uczelni wyższych edukowanie studenta w zakresie Gen AI, ponieważ oni za chwilę pójdą do pracy, gdzie to będzie od nich też wymagane. Więc tu jest ten problem dosyć szeroki, zagmatwany i wielowątkowy.
To też jakbyś mogła powiedzieć, jaki jest feedback studentów, jak oni reagują na te wszystkie polityki, czy chętnie sięgają po tą wiedzę, wykorzystują ją w praktyce i cieszą się, że to właśnie na uczelni, do której uczęszczają, mogą się tego wszystkiego nauczyć.
Ja myślę, że studentom jest bardzo potrzebna ta wiedza i ja myślę, że z tego, co my się dowiadujemy, co ja wiem od moich dydaktyków, że tam w momencie, gdy oni otrzymują jakiś kawałek wiedzy takiej konkretnej, którą rzeczywiście mogą wykorzystać i widzą, że ich dydaktyk wie i że im chce pomóc, albo że wręcz prowadzone są webinaria, w którym ktoś im mówi, słuchajcie, piszcie prace magisterskie w taki sposób, tego nie róbcie, to róbcie. To oni to doceniają, piszą nam w ankietach, super, że to mówicie, dziękuję za to i za to, dziękuję za tą informację. Więc ja myślę, że studenci są świadomi, że to jest dla nich tak samo nowe jak dla naszych dydaktyków. Myślę, że też brakuje materiałów, które by studentowi powiedziały o tych aspektach etycznych, o tych aspektach efektywności korzystania z tych narzędzi, tak? Że i tu upatruję rolę wykładowcy.
No dobrze, to wiemy już mniej więcej, jak studenci są przygotowywani, ale też jak przygotowywani są sami dydaktycy do prowadzenia zajęć, do przekazywania tej wiedzy. Czy oni już wiedzą, jak z tym AI się obsługiwać i jak uświadamiać studentów, edukować ich w tym zakresie?
To by trzeba dydaktyków pytać, nie jestem dydaktykiem. Natomiast tak zupełnie poważnie, myślę, że mamy taki rozkład normalny dydaktyków, czyli mamy takich, którzy mówią, absolutnie nie dotykam tego sztucznej inteligencji, ona nie wkroczy w mój proces, nie zgadzam się na to. Jest taka malutka grupa. Potem jest grupa ekspertów, którzy Podobnie tak jak ja w lutym zeszłego roku nie spała przez tydzień, jak się dowiedziała o tym, co się dzieje i zaczęła czytać, jakie to potencjalne zmiany może nieść za sobą i usiadła i się tej technologii nauczyła. A potem jest cała rzesza dydaktyków, którzy chcieliby, boją się albo są zaniepokojeni ilością możliwości, które mają i potrzebują wskazówek, jak w ogóle zacząć, jak wejść do tego procesu. I my coś takiego zaproponowaliśmy naszym dydaktykom w lutym tego roku. Po dość intensywnych przygotowaniach zaproponowaliśmy ten kurs, o którym wspominałam. I dla małej grupy, ale takiej bardzo zdeterminowanej do tego, żeby poznać tą technologię i przejść z nami cały proces, przygotowywaliśmy ten kurs właśnie z myślą o tym, żeby im pokazać, że to nie tylko chodzi o narzędzia, że to chodzi o to, jak motywować studenta do tej samodzielnej pracy, że to chodzi o zmianę przygotowywania samych materiałów na zajęciach, że to chodzi w końcu o najbardziej kluczową rzecz, czyli o to, jak oceniać tych naszych studentów, co z formami pisemnymi, co zrobić z testami, w jaki sposób zmienić tę formę oceniania, tak żeby rzeczywiście sprawdzać wiedzę studenta, a nie sprawdzać to, co wygenerowało takie czy inne narzędzie. Więc
Warto tutaj jeszcze podkreślić, że to nie jest już ewolucja procesu edukacji, to jest kompletna rewolucja, to jest coś kompletnie nowego dla wielu i dla samych studentów, i dla dydaktyków, więc taki kurs na pewno dobrze przygotowuje samych wykładowców i ćwiczeniowców do właśnie prowadzenia zajęć.
staramy się, żeby tak było. Teraz za kilka dni rozpocznie się druga edycja tego kursu. Mamy już 60 wykładowców, w pierwszej było 45, więc robimy to małymi krokami. Nasze doświadczenia są takie z osób, które ukończyły kurs, które stały się ambasadorami sztucznej inteligencji w dydaktyce, zostali takie formalne podziękowanie za to, że zrobili tą pracę, bo to jest praca. Poznanie tej technologii w taki sposób, żeby rzeczywiście ją wplatać w swoje dotychczasowe zajęcia, jest po prostu czymś, czego się trzeba nauczyć. I no nie każdy jest na to gotowy. My próbowaliśmy naszym dydaktykom pomóc przejść przez ten proces. Mogę tylko powiedzieć to, co słyszę od nich w tej chwili, co robią. Uruchomione została spora rzesza takich inicjatyw lokalnych na naszych uczelniach, dzięki właśnie ambasadorom. Oni mówią, że już nie boją się tej technologii, że nawet jeśli wszystkie narzędzia, które my im pokazaliśmy w zeszłym semestrze, się teraz zmienią, to oni już wiedzą, w jaki sposób patrzeć w ogóle na to, czym jest Gen AI w kontekście dydaktycznym.
Wiemy też, że oni czują, jaką mają oni wartość i siłę względem studentów, to znaczy i nie na zasadzie nie wolno wam robić tego, to wam wolno, tylko na takiej zasadzie, że ci studenci patrzą na nich jako na osoby, z którymi mogą na równi o pewnych rzeczach porozmawiać, zapytać, a wręcz się czegoś nauczyć w kontekście tej technologii. I oni to bardzo doceniają, oni nam wciąż o tym mówią, że widzą, że ich po prostu proces dydaktyczny no, jest lepszy niż gdyby nie mieli tej wiedzy. Więc to samo to jest dla nas takim wyznacznikiem, że chyba coś dobrze robimy. W tym semestrze czy w tej edycji kursu wiele rzeczy chcemy zmienić, chcemy dodać różne elementy, ale idea jest taka, żeby rozmawiać nie tylko o narzędziach, żeby rozmawiać o tym strachu, żeby rozmawiać o tym, jaka jest twoja rola dydaktyków, ona się zmienia i w jaki sposób się do niej przygotować, żeby rozmawiać o tym, żeby ze studentem być na równi. Nie ma ekspertów na tą chwilę, według mnie, z dziedziny GenAI w dydaktyce. To jest za wcześnie, za mało czasu minęło, nie? To różnica między kimś, kto powiedzmy przeszedł nasz kurs albo kto prowadzi nawet zajęcia w kursie, to jest raptem kilkaset godzin. To trudno nazwać to jakiejś eksperckością. Natomiast no, różnica w potencjale tego, co można zrobić, jak można ze studentami inaczej pracować i na co otworzyć głowy swoje i studentów, no, jest potężna i to będziemy się starać robić. I liczę też na to, że ci nasi wykładowcy, którzy śmiesznie, bo wcielają się w rolę studentów i to jest też w ogóle bardzo ciekawa rzecz się zadziewa. Oni są z nami przez 10 tygodni. My ich uczymy, oni ćwiczą, my dyskutujemy, oni się stają tymi studentami. Jest jeszcze jedna warstwa tego kursu, która też ma wartość, czyli że oni jako dydaktycy na co dzień stają po drugiej stronie i wiele też ciekawych procesów w tym zachodzi.
Świetnie, to też warto, żebyśmy zeszli nieco niżej. W zasadzie z czego składa się ten kurs, z jakich modułów, jakie płaszczyzny dotyka, czy to są jedynie jakieś umiejętności, jak przekazać wiedzę, czy też może jakieś bardziej aspekty psychologiczne.
Mhm.
Jak to wygląda?
Zaczynamy od tego, że rozmawiamy o kompetencjach przyszłości, o tym tak naprawdę, co za chwilę albo co już czujemy, że jest potrzebne i czego młodzi ludzie też oczekują. Rozmawiamy też o swoim strachu i o tym, że okazuje się, że powiedzenie sobie w grupie ludzi, którzy przychodzą do nas na kurs, że wszyscy mamy te same odczucia, te obawy, to, że nie wiemy, co jest etyczne, co nie, że to wszystko się zmienia, że za szybko i tak dalej, i tak dalej. Powiedzenie sobie, że jesteśmy razem w tym wszystkim, ma bardzo duże znaczenie na początku. Oczywiście też rozmawiamy o etyce. Zapraszamy etyków, którzy nas nakierowują w jakąś stronę i mówią, Jakie są rekomendacje na tą chwilę, jeśli chodzi o korzystanie z różnych narzędzi. Więc tak zaczynamy modułem pierwszym, który jest takim preludium do takiej pracy, powiedzmy, że narzędziowo-planistycznej, jeśli chodzi o zajęcia. Drugi moduł dotyka narzędzi. Oczywiście opieramy się o duże LLM-y, ale potem wchodzimy w takie narzędzia mniejsze, które mogą w różnych takich elementach już bardziej czy ćwiczeniowych, czy quizowych pomagać, czy testowych, case study i tak dalej. Pokazujemy, jakie są. Nie robimy, to nie jest kurs o narzędziach, tak? I to nie jest kurs o promptowaniu. Ja to o tym mówię na naszym zerowym spotkaniu. Słuchajcie, nie będziemy was uczyć promptingu. Dostaniecie od nas taką bibliotekę promptów akademickich i sami sobie ją twórzcie dalej. I to nie jest kurs o promptowaniu i to nie jest kurs o 358 narzędziach do dydaktyki. To jest kurs o kilku narzędziach i dajemy wam jeszcze katalog, mnóstwo materiałów. Mieliśmy takie informacje, że za dużo nawet tych materiałów dodatkowych. Możecie sobie wybrać, co chcecie. Natomiast my się zajmujemy kilkoma narzędziami i zajmujemy się po prostu tak, żebyście mieli jakąś bazę i sugerujemy wam, korzystajcie z tej bazy. Więc to jest drugi moduł, który trwa dosyć długo. Przeplatane wszystkie moduły są zajęciami takimi praktycznymi, ćwiczeniowymi, czyli mamy taki, powiedzmy, to są wszystko webinaria, to są wszystko online'owo, ponieważ mamy szkoły w całej Polsce i wykładowców z całej Polski, więc się spotykamy po prostu wieczorami w poniedziałki i czwartki przez te tygodnie. Trzeci moduł jest bardzo ważnym modułem, bo on dotyka planowania naszych zajęć, planowania tego, w jaki sposób po pierwsze rozmawiamy o efektach uczenia się, jakie zmieniamy, jak przygotowujemy zajęcia, jak przygotowujemy ćwiczenia, case study w konkretny pewien sposób i o tym rozmawiamy. Zapraszamy też ekspertów z zewnątrz, którzy nam mówią o ocenianiu, bo to jest bardzo ważny temat, trudny, szczególnie w momencie, gdy jesteśmy masowymi uczelniami. W module czwartym rozmawiamy o tym, jak ze studentem rozmawiać o AI. Rozmawiamy o polityce etycznego korzystania z AI, o własnej polityce, o tym, żeby zachęcamy, żeby nasi wykładowcy tworzyli swoją własną, bo polityki, które mają nasze szkoły, one są bardzo fajne i bardzo dają taki ogólny ogląd, ale na samym końcu jest napisane: zapytaj swojego wykładowcy, co ci wolno, a czego nie. I więc my mówimy wykładowco, uczysz finansów, uczysz zarządzania, uczysz logistyki, pomyśl, na co chcesz się zgodzić, żeby student robił z narzędziami GenAI, a na co nie, daj swoje wytyczne. I pokazujemy bardzo fajne narzędzia, pokazujemy bardzo fajne też takie open source'owe linki, gdzie dydaktycy z całego świata pokazują przykłady swoich własnych polityk. Dydaktycy z ponad 150 uczelni, jest taka tabela w Google Docsie, która pokazuje, w jaki sposób z różnych uczelni podchodzą do tego, jak na moich przedmiotach możesz albo nie możesz korzystać z GenAI. Więc o tym jest czwarty moduł, czyli o tym, że należy rozmawiać ze studentem, należy może nawet uczyć się od studenta, może on wie coś więcej, zna jakieś narzędzie, ma jakiś na to pomysł, otwierać się na to, bo wszyscy się uczymy tej technologii. I piąty moduł, ostatni, który też jest przygotowaniem takim do realizacji projektu. Wszyscy nasi wykładowcy mają projekt do zrobienia, taki edukacyjny. Tam rozmawiamy znowu o etyce i trochę o tej psychologii zmiany i tak po prostu domykamy tym samym całość procesu.
Bo też na bazie tego, co powiedziałaś, tak mógłbym stwierdzić, że największą zaletą tego kursu jest to, że po pierwsze sami dydaktycy mogą pozyskać wiedzę bezpośrednio na samym kursie, też podczas pracy jakiejś ćwiczeniowej, czy przy realizacji projektu, ale też dostają ogrom materiałów, które potem mogą wykorzystać właśnie w procesie edukacji studentów i myślę, że im się to bardzo przydaje i też zakładam, że feedback jest pozytywny, że właśnie sami dydaktycy doceniają to, że uczą się takich rzeczy, bo to jest coś nowego, to jest coś, czego wcześniej nie było i z czym jest ogromne zderzenie tak naprawdę.
Tak, myślę, że doceniają. Ja mam w swoim biurze taki duży kartkę z flipcharta z naszego spotkania takiego końcowego, które odbyło się w czerwcu i zaprosiliśmy naszych wszystkich dydaktyków w jedno miejsce i oni nam pisali takie małe listy miłosne, jak to z nami im było. Ten kurs był trudny, bo on miał dużo czasu trzeba było poświęcić, plus my zrobiliśmy dosyć trudny projekt, gdzie prosiliśmy naszych wykładowców, żeby przygotowali zajęcia z narzędziami, których im zaproponowaliśmy, ale też żeby potem opisali z poziomu takiego meta, które z tych narzędzi było fajnych, dlaczego warto, dlaczego nie warto, kwestie etyczne, napisali swoją politykę. Dużo było elementów, więc nie było łatwo. Ale myślę, że właśnie ten aspekt tego, że kurs kohortowy wymusza na uczestnikach po prostu w krótkim okresie czasu zorganizowanie sobie nowej wiedzy, w jakiś sposób uporządkowanie jest, potem po prostu ma super efekty w późniejszym czasie. I ja strasznie doceniam to, że nasi dydaktycy się na to zdecydowali. Za każdym razem będę mówić, że jestem bardzo dumna z tej pierwszej grupy i cieszę się na tą teraz nową grupę, która się do nas zgłosiła. To wymaga pracy i ja tak w ogóle myślę, że zrozumienie tej technologii jest No jest trudne, pozornie jest to proste, no bo przecież tu ChatGPT, Gemini, Claude, wchodzimy, piszemy i wszystko jest. No i tak i nie. I żeby po prostu nie ulegać takim złudzeniu, że to jest łatwe, to nie jest łatwe, ale jak już to zrobisz, to te plusy są niesamowite. Już tak domykając, ja co chwilę mam spotkania z naszymi ambasadorami, część z nich nawet będzie ze mną współprowadziła kurs. Oni zaczynają pisać książki, oni zmieniają swoją specjalność i zaczynają inaczej uczyć. Oni zaczynają przyjmować nowe zlecenia, uczą innych dydaktyków, uczą nauczycieli w klasach, w szkołach podstawowych. Bardzo dużo fajnych rzeczy się dzieje i mam nadzieję, że będzie tego jeszcze więcej.
To też, żeby tak dobrze zakończyć naszą rozmowę, chciałbym zadać jedno pytanie, ponieważ wiemy, jak to już wygląda w murach uczelni Merito, ale czy uważasz, że uczelnie powinny jakoś współpracować ze sobą, aby ten proces dydaktyczny był jak najlepszy?
Tak, ja w ogóle mam takie marzenie, ponieważ uważam, że ta zmiana, która się dzieje w kontekście całego procesu edukacyjnego, zarówno procesu nauczania, jak i procesie uczenia jest tak duża, że ja mam takie marzenie, żeby się eksperci, którzy już czują się dobrze z tymi narzędziami GenAI w aspekcie dydaktyki akademickiej, żeby oni się jakoś połączyli, żeby oni się wspierali, żeby oni się wymieniali informacjami na temat tego, w jaki sposób tych dydaktyków jak najszybciej wprowadzić w ten świat. Bo to, że są opory i to, że osoby się po prostu obawiają, to jest naturalne i to trzeba powiedzieć głośno. Jest okej, to jest po prostu wszyscy jesteśmy ciekawi, co się za chwilę wydarzy i jak się nasz świat zmieni, a zmieni się na pewno. Natomiast wydaje mi się, że fajnie byłoby, gdyby znalazła się taka przestrzeń, nie wiem, platforma, jakieś szkolenia, w których eksperci z różnych uczelni przychodzą i mówią, dają materiały, dają pomysły na całe zajęcia, tak żeby nie zostawiać tych dydaktyków samym sobie. To, co my robimy, to jest na razie na małą skalę, chcielibyśmy to robić na większą. Więc jeśli są osoby, które chciałyby jakoś współpracować, czy mają pomysł na projekty, ja zapraszam do kontaktu, ale też zachęcam, żeby wymieniać się dobrymi praktykami, współpracować i otwierać się ze wszelkimi materiałami, które mogą dydaktykom pomóc. Nie chować ich do szuflad, tylko się nimi dzielić. I to jest takie moje marzenie i do tego zachęcam słuchaczy i wszystkich Państwa.
Dziękuję.
No oczywiście my również zapraszamy, ponieważ to jest bardzo ważny, ważny aspekt, tak, żeby te AI zaakceptować, żeby to nie było coś obcego, coś, z czym walczymy i na siłę odrzucamy, tylko jednak dostosować się do tych zmian, uwzględnić je w procesie edukacji, pokazać dydaktykom, że można inaczej, że dotychczasowe metody uczenia były dobre, ale należy je stale dostosowywać, żeby były lepsze i dostosowane po prostu do realiów. Także naprawdę cieszę się i dziękuję Ci, Barbara, za naszą rozmowę, bo dostarczyła wielu cennych informacji i też ten przekaz na sam koniec zostawiamy naszym słuchaczom.